Cześć, ja jestem tylko ostrzeżeniem przed cheatowaniem w tym odcinku. Jest tego bardzo dużo. Mapa okazała się naprawdę najtrudniejszym parkurem w Minecraft, więc po prostu było mi ciężko. Jeżeli ci to przeszkadza, to wyłącz ten filmik, a jeżeli jesteś ciekawy, jak wygląda najcięższy parkour w Minecraft, to życzę miłego oglądania. Cześć, z tej strony Nagi Dealer i witam cię w kolejnym odcinku z Minecrafta na naszym niesamowitym kanale. I dzisiaj zagramy w mapę, która podobno jest najcięższym parkurem w całym Minecrafcie. Czy tak będzie? Zobaczymy. Tak było napisane, więc jeżeli chcesz się przekonać, to oglądaj do końca i koniecznie zostaw łapkę w górę, jeżeli chcesz więcej filmów na tym kanale. Subskrybuj też, oczywiście chyba o tym nie muszę wspominać. W ogóle mam nowy mikrofon, może coś jak mnie słychać. Ała! Jest tutaj magma, więc też muszę uważać na to. I zobaczmy. To jest mapa dla Preston Plays, ale no cóż, no nie, przepraszam, ja też sobie zagram. Jakiś disclaimer, kliknijmy. Nie jest łatwa ta mapa. I ta mapa jest stworzona dla prosów, którzy, dobra, bla, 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 że pokonują inne trudne mapy, damy radę, zasady, nie używamy Game Mode, Creative, nie używamy Spawn Point i tak dalej, i tak dalej. No dobra, to jest w miarę oczywiste. Spróbujmy więc, co? Czekajcie, czy to jest już początek mapy? Okej. Wiecie co? Jak było to napisane, ta mapa jest dla prosów, nie jest prosta. Chyba rzeczywiście nie jest. <laughs> Definitywnie nie jest. Wow! Pierwsze skoki, a ja już mam problemy, więc wybaczcie z góry, jeżeli będzie trochę lamienia w dzisiejszym filmie, ale to naprawdę nie jest proste. Więc prawdopodobnie będziemy musieli troszkę nadginąć zasady, ale dobra, o tym się przekonamy później. I co? Spróbuję przeskoczyć początek tej mapy, to by było naprawdę fajne, gdyby się udało choćby tyle. O tak, udało mi się. I co? Skąd ja mam wiedzieć? Gdzie jest pytanie? Halo, yes, no, yes? Aha, że tu mogę skakać. Okej, dobra, czyli halo! Dobra, wiecie co, więc może, co u was? Jak tam ferie? Może napiszecie mi, bo ja nie wiem, ja tutaj nie wiem, co mam już robić, jestem smutny. Creative? Jest takie coś jak creative? Nie, nie ma czegoś takiego. Czemu on mi zabraniał korzystać z tej komendy? Jak tej komendy przecież nie ma. No dobra, spróbujmy znowu gamę mode creative. Wiem, że nie powinienem, ale dobra, przyznaję. Ja nie jestem prosem, więc z góry po prostu przepraszam, że będzie, myślę, ciekawiej, jak będzie próbować przechodzić tę mapę, niż jak będę spadać co jakieś 15 sekund. Oczywiście mapka do pobrania jest w opisie. Jeżeli chcesz spróbować również, dobra, jeszcze od nowa, swoich sił, to masz ku temu oczywiście okazję. Więc my spróbujemy jeszcze raz. I serio, to jest jakaś bardzo ciężka mapa. Przecież te odległości między tymi blokami są praktycznie nie do... Znaczy no teraz udało mi się, ale tak ogólnie są bardzo ciężkie do pokonania. Jest, o i co? Skąd ja miałem wiedzieć, że tu jest to? Halo, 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 halo. Znaczy teraz to mogę patrzeć. No.
Teraz jest? I tutaj gdziekolwiek. Okej, udało się to przejść. Wiem, że na lekkich cheatach, ale też nie starałem się, jakby wiecie, próbować to przechodzić od tego miejsca, gdzie byłem, tylko od nowa, więc lol. Lol. Okej, więc my tu będziemy tak przychodzić, okej, od nowa, to będziemy taki checkpoint po prostu robili. Wiem, że tak nie miało być, było tak wyraźnie napisane, ale wiecie, nie chcę, żeby ten odcinek trwał 2 godziny, raczej chcę, żeby trwał trochę czasu, po prostu nie za dużo. Dobra, więc przejdźmy może jeszcze raz, więc okej, okej, okej. Wow, dobra, i widzicie, zaczynamy od nowa tutaj ten poziom po prostu, żeby nie było, że wiecie, że od razu jak coś spadnę, to tam jestem. Więc jeszcze raz, pyk, pyk, okej, to jest rzeczywiście dla totalnych prosów mapa. To jest naprawdę ciężkie. Wskakiwanie na te szklane bolce, nie wiem, jak to nazwać, po prostu jest mega, mega ciężkie. To też nie było najłatwiejsze, więc wybaczcie mi, ale jak jesteście tacy cwani, to sami przejdziecie tę mapę. To może wyglądać na YouTubie, jakby to było proste. To wymaga naprawdę wielkiej precyzji. I ten blok jest super mega przeszkadzający. Ten na górze. Więc <clears throat> następny raz jak będę tam przeskakiwać na tą płytkę z tego bolcza, to będę musiał o tym pamiętać. Więc jeszcze raz. Raz, dwa. Co za brzydka pogoda. Ja muszę ładną pogodę zrobić. Halo, halo. Więc jeszcze raz pogodę zrestartujemy. Okej. I znowu spadłem. Naprawdę. Jakie to jest? Okej, okej. Ja nie mam pytań. Ja nie mam pytań. To rzeczywiście wyglądało niepozornie. Ta mapa nie wyglądała jakoś strasznie. Ona wyglądała dosyć na prostą mapę. Raczej nie zaawansowaną, ale rzeczywiście to prawdopodobnie jest jeden z trudniejszych parkurów, jakie widziałem, a uwierzcie mi, że jednak dużo ich przeszedłem w życiu. Okej, mimo że nie jestem prosem. <laughs> I spadłem. I mi klawiatura wysiadła, dlatego nie mogłem skakać. Wow, super. Więc ja tu podlecę. Wiem, że nie miało być spawn pointów, ale dobra, załóżmy, że czego nie widzicie, zamykacie oczy, okej? O, właśnie, od następnego razu, jak będę musiał coś tam zrobić, <laughs> to wy zamykacie oczy, okej? Ja wam będę mówić, okej? Zamykam oczy, otwieramy oczy. Pięknie. To, dobrze, więc spróbujmy jeszcze raz. Znaczy, nie teraz, ale kiedy spadnę. O, zamknąłem oczy. Okej, czekaj, czekaj, jeszcze nie otwieraj oczu. Mam nadzieję, że mnie słuchasz. I otwieramy oczy. O, jak fajnie. Dobrze, jesteś posłuszny. Bo, o, zamykam oczy. Otwieramy oczy. Bo inaczej byłbym bardzo zawiedzony, gdybyś mnie tutaj oszukał i nie zamykał tych oczu. Zamykamy oczy. Ło, otwieramy oczy. Ale szybko mi idzie. W sensie dochodzenie do tego miejsca, bo jakby tutaj utykam, kiedy otwierasz oczy. Zamykam oczy. Otwieramy oczy. Dobrze. A, zamykam oczy. Jezus Maria, dobra, nie. Nie bawimy się w to. Wiesz co? Znudziła mi się ta gra. Nie zamykamy oczu, nie otwieramy oczu. Po prostu <clears throat> muszę to przejść. Więc tak się wchylam, przychodzę. Dobrze. Teraz. Moment prawdy. Okej, udało się. Okej, udało się znowu. Okej. To mi całkiem wychodzi. I co? Jak ja mam tu wskoczyć? Ja przepraszam bardzo.
Że co? Ej, ja tego nie wskoczę. Przecież to jest niemożliwe. Przecież to... Znaczy to jest możliwe, pewnie, ale jest praktycznie niemożliwe. To jest... Dobra, czekajcie, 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 jak to mam? Hyc, okej, jednak to jest możliwe. Hyc, <laughs> to zapowiada się na coś wesołego. Okej, tu mogę wejść. Okej, a, to jest możliwe. To jest ciężkie, ale jest możliwe. Ja już tutaj w zasadzie będę zaczynać od tej drabinki. Więc <clears throat> wybaczcie, że ten odcinek jest taki cheatowany. A, że tu skoczysz, mam dosyć. Nie, mam dosyć parkura na ten rok. Dobra, byłem tutaj, miało być tak, ale mam dosyć parkura. Koniec, koniec, o nie, parkour na łóżkach, co? Nigdy nie skakałem na łóżkach, okazuje się, że to nie jest takie proste. A, łóżka są jak slime bloki. Moi drodzy, łóżka są jak slime bloki, więc ciężko się po nich skacze. Jeżeli się, no właśnie, bo się tak odbija, jest jak taki żelek. Okej, więc... Okej. Okej. I to nie jest proste. No co tu jest proste? To nie miała być prosta mapa, zapominam ciągle o tym. Coś nie zapominam, ale nie mogę się pogodzić, że ona jest aż tak ciężka. Wszystkie najtrudniejsze rodzaje parkura w jednej mapce. Naprawdę, jeżeli ktoś uważa, że jest kozakiem w parkurze, to niech przejdzie tę mapkę. Zobaczymy. Znaczy nie mówię, że nie da się tak za jednym razem przejść. Ale naprawdę, jeżeli ktoś to zrobi i wyśle mi linczek do tego filmiku, będę naprawdę pod wrażeniem, bo to jest naprawdę mapka, na której można przetestować, czy jest się pro w parkurze. Ja nigdy nie mówiłem, że jestem pro, chyba. <laughs> Czy jakby nigdy nie byłem pro. A teraz jakby jestem pewny, że nawet nie jest mi blisko. Dobra, wiecie co? Ja to przeskakuję, jestem noobem, okej, przyznaję. To tym bardziej nie wiem, jak przeskoczyć. Przecież to jest jakaś ogromna odległość. Patrzcie, jak ja próbuję przeskoczyć, to ja doskakuję do tego bloczku poprzedniego. Tutaj doskakuję, a to muszę jeszcze jeden blok przeskoczyć. O mój Boże, naprawdę, naprawdę. Tutaj tak, tutaj tak, tutaj tak. I teraz znowu ciężki skok, który teoretycznie, co prawda pewnie jest możliwy, zaraz może się uda, ale na pewno, okej, udało się, nie należy do najłatwiejszych, nie, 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 nie mówcie, że tam mam skoczyć, że tam mam skoczyć. Przecież to jest zablokowane przez dwa inne słupy. Wow! Nie, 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 nie. To jest niemożliwe. Przecież, o, jak? Jak? Serio, tam? Okej. Okej, nie, <laughs> nie, zapomnijcie. Dobra, wiecie co? Ta mapka będzie, ta nagrywka jest bardzo failowa. Ja przepraszam bardzo za nią, że aż tutaj tyle cheatujemy. Mam nadzieję, że nie będziecie na mnie źli. Ja tylko próbuję przejść tę mapę. Chyba jej, no to będzie bardziej chyba pokaz. W sensie, naprawdę, ja nigdy nie widziałem, żeby ktokolwiek zrobił taki skok w Minecrafcie. Wow, a widziałem dużo ciężkich skoków w Minecrafcie. Te są najtrudniejsze. I teoretycznie tutaj powinien być dopiero checkpoint. Tak, Oczywiście, dopiero tutaj mamy checkpoint i cześć, bo chciałem to przeskoczyć jednak. Czy ja to mam wykorzystać jakoś tego trapdora? Chyba nie. I też nie, nie ma szans, po prostu nie, nie ma szans. Wiecie co? Time set 0, weather clear. Okej, my skaczemy dalej i tu jest checkpoint. Czy to było coś jeszcze trudniejszego? 180. O właśnie, to ja słyszałem o tych skokach, że ludzie robią te skoki, a to nie jest checkpoint. Aha! Okej. Więc wow. Naprawdę ktoś tą mapkę potrafiłby przejść za jednym razem. Szacun chyba? W sensie jedna 180 jest ciężka do zrobienia, a to jest bez właściwie rozbiegu. A więc wow, okej. Nigdy bym tego nie przeszedł. Nigdy. A tutaj jest tego, co rozumiem. Czemu to ma być ciężkie? Halo? W sensie, to można przeskoczyć normalnie. Nie rozumiem do końca, o co chodzi, a więc okej. A tutaj za to podwójna 180. To nie, <laughs> nawet nie próbuję. Słuchajcie, w tym miejscu trzeba przeskoczyć stąd, z tego miejsca, o tu gdzie stoję, do tego miejsca i pominąć dwa bloki i przeskoczyć. To jest praktycznie niemożliwe, więc ja po prostu wam tylko wytłumaczyłem, jeżeli ktoś nie zrozumiał, jakie to jest absurdalne. I tak, kolejny skok, którego nie potrafię. Wiecie co? Chyba nie będę się brać za więcej takich nagrywek. Wybaczcie mi ten filmik. Ja naprawdę nie lubię też oglądać filmów, jak ktoś cheatuje i nie potrafi skakać, więc po prostu przepraszam oficjalnie i zostawiam was z tym wyzwaniem prawdopodobnie, bo wątpię, żebym cokolwiek tutaj jeszcze dał radę zdziałać. Przecież to jest praktycznie wow, wow, to ja się spodziewałem, niemożliwe. Pozdrawiam <laughs> bardzo serdecznie wszystkich prosów w tym momencie i jednoczmy się nuby. To jest, nawet nie wiem co. A, to już jest początek mapy chyba. Tak. Nie. Co? Jeśli nie cheatowałeś, to gratulacje. Jasne, że cheatowałem. Więc niestety, no nie udało mi się. Kompletnie. Nawet nie byłem blisko. Ta mapa była, no, przyznam to, oficjalnie najtrudniejszym parkurem w Minecraft, jaki widziałem. Prawdopodobnie najbardziej trudny, jakikolwiek istnieje i kiedykolwiek powstał. Jest super ciężki, więc życzę wam powodzenia, jeżeli chcecie również spróbować swoich sił. No mi się nie udało, nawet nie byłem blisko. Cheatowałem prawie w każdym skoku, więc no niestety wstydzę się. Jeżeli uważnie zasługuje na łapkę w górę, to bardzo możliwe, że nie zasługuje na łapkę w górę, ale na pewno zasługuje na komentarz z napisem dealer, kibicowałem ci. Ale to, że nie dałeś rady, nie oznacza, że jesteś sobie w parkurze. Znaczy, że jesteś teraz sobie w parkurze. Może kiedyś będziesz dobry. Proszę napiszcie mi, bo chcę w to wierzyć. No i co? Jutro się słyszymy w mniej failowym filmiku. Cześć! Subskrybuj koniecznie ten kanał, jak chcesz zobaczyć więcej nieparkurowych filmów, bo parkura zdecydowanie już nie chcę. Na pewno nie w tym roku. Cześć!